Mamy już trzecią olimpiadę energetyczną Puchar Prezydenta Gdyni. Wojewódzki Fundusz po raz kolejny bierze w niej udział jako partner. Jesteśmy no, zachwyceni, trzeba to chyba jasno powiedzieć, wiedzą, jaką posiadają e, uczestnicy, szczególnie zwycięzcy. Jasno widzimy, że takie działanie ma sens, a pamiętajmy, że edukacja to jest pierwszy krok do tego, żeby w przyszłości te oszczędności energii, e, właściwe zachowania, czy to zachowania związane z ciepłem w domach, czy zachowania z ekologicznym transportem, jednak zaistniały w życiu codziennym.
Jestem pod ogromnym wrażeniem ilości osób, które biorą udział w tej naszej zabawie. I oczywiście wiadomo, my poprzez zabawę staramy się uczyć po to, żeby dbać o, przede wszystkim o środowisko. W dzisiejszych czasach taka olimpiada energetyczna, która uczy tego, jak zaoszczędzić pieniądze w domowym budżecie, jest na pewno bardzo ważna.
Bardzo ciekawa inicjatywa. Cieszę się, że spotyka się z tak dużym zainteresowaniem i jest bardzo duża wiedza, bo faktycznie doskonale wiedzieli, co można zobaczyć na kamerze termowizyjnej i potrafili to wyjaśnić. W transporcie naj, najlepiej jest wykorzystać do zadbania o sta- stałość dopływu prądu zarówno w trakcji wysokonapięciowej, jak i po prostu w oświetleniach ulicznych, żeby nie zapalały się najsłabsze ogniwa, bo jeżeli je wyeliminujemy, naprawimy, to będziemy mogli zadbać o bezpieczeństwo zarówno transportu, jak i takiej efektywności wykorzystania energii.
Kiedy pamiętam, urodziłem się w Gdyni, to zawsze jeździłem trolejbusami. Wszyscy mieszkańcy są chyba z tego dumni, że mamy tak zwane trajtki, które jeżdżą na energię elektryczną. Może w tym czasie, gdzie ta energia elektryczna poszła do góry, mamy z tym pewne wyzwania, natomiast cieszymy się z tego, że nasza komunikacja miejska jest taka eko i jest przyjazna przede wszystkim dla klimatu naszego miasta.
Byliśmy powoli, ale pewnie i dobrze.
Tata nam zawsze opowiadał po pracy co i jak.